Dobra, stwierdziłem, że tamto się wytnie, ale się nie wytnie. I tak nie wytnę. Nie jestem aż taki obeznany w tym Sony Vegasie. Jak pewnie zauważyliście, w 9. odcinku Sony Vegas w ogóle zrypał ścieżkę audio. Wideo, przepraszam. Ja jestem głupi. Audio z wideo pomyliłem.
To to samo.
Praktycznie to samo, co nie?
Aha.
Ja tam mogę kopać, tylko gorzej z wchodzeniem. I know my way track. No to się ciągle kamień przepala, ale fajnie.
No ja tam przepalam.
To git.
Mam dwa grzybki i mushroomy.
Ale jakie? Muchomorki czy prawdziwki?
Nie. Prawdopodobnie prawdziwki, nie znam się na grzybach, ale to są te takie brązowate.
To mogą być jeszcze borowiki. Chyba.
Mushroom.
Muszchrom to jest grzyb.
Mushroom.
Pomożesz mi, kopytko?
Z czym?
Z układaniem schodów.
Aha. A gdzie?
Czy mam sobie sam układać?
Nie no, mogę pomóc.
Trzymaj.
Uuu, schody.
No, tutaj trzeba układać.
Aha, w dół, tak?
Mhm.
No co ty robisz, że kładę, one znikają.
Bo jak ja tam stoję, to nie możesz kłaść.
Ale jak kładę, ty tam staniesz i one dopiero wtedy znikają.
Dobra, nie kładź dalej. No. Aha, tutaj. Fajnie, co?
No.
Mhm, tak, zarąbiście. Trzeba jeszcze tego, sufit dać do góry.
W kopalni tam nie musi być przecież luksusów żadnych.
No właśnie musi być, u mnie musi być. U mnie wszędzie musi być luksus, bo...
Oj, sorki. Wbijasz się w rynkę.
Spoko. Właśnie zebrałem 4 drabinki, chociaż nie, to wcześniej już miałem drabinki.
Czek. Czek. Nie!
Co nie?
Co jest?
Nic.
Jak nic, to nic.
Nic! Znaczy, wiesz, nic.
Widzicie ludzie, nagrywajcie z takim kurde.
No.
Wzdycha jak... Nie wiadomo co.
Ech.
A potem wam mówi, że nic, jak się zapytacie, bo myślicie, że się zakochał. Znaczy on się pewnie zakochał, zobaczył flachę i się zakochał.
Gorzałeczka.
<laughs> Gorzałka. Za dużo Wiedźmina. Jak możesz, to weź tak kop u góry, tak. Patrz na to.
No jak w ogóle. Aha, tak, żeby takie sodeczki były, tak? Tako?
Czekaj, odsuń się. No właśnie tutaj w lewo przeskocz. No.
Tako mam kopać? Tutaj tam, tam.
Tak jak jest ciągle, tak żeby o jeden poziom tak... Jak ja przejdę jedną kratkę, to ty jedną kratkę tam dokopujesz.
No, no. To ja ten sufit kopię, a ty podłogę, tak?
No.
No, super.
Stawiam pochodnie. Dobra, przy okazji, czekaj, masz pochodnie.
No, super. Tu wykopane, to tu.
Dobrze kładę, co nie? Tak głupie znaczy.
Tak, tak, tak.
Połóż pochodnie.
Czekaj, bo źle położyłem kamienia.
Chyba że źle złupał.
No właśnie.
Czekaj chwilę, nie zalepuj tego.
Pół.
Jak oryginał.
No. Oryginalna podróba.
Oryginalna kopia podróby, tak w ogóle.
2,5 HP.
Nawet ci mięska nie dam. Mięso i mięsiwo. To ty łup też tą przednią ścianę trochę, dobra? Masz kilof?
No.
Weź, nie rób wiochy z drewnianym, trzymaj, kamienny.
Pokaż ludziom, no właśnie, pokaż ludziom klasę.
A co?
Pochodnia, daj mi tu. A schodki układaj.
W dwójkę się szybko to robi.
No co ty nie powiesz?
No.
Tylko mamy takie faciarskie miejsce, że akurat tu nic nie ma.
No.
Na singlu jak grałem ostatnio, to kurde... Mniej więcej na tym etapie to już miałem z 13 żelaza co najmniej.
Ups.
Aha, czekaj, kilof mi się skończył. Uwielbiam ryć w ziemi. Aha. Zaczyna się.
No.
Czekaj, w ogóle na jakiej jesteśmy wysokości? 67, masakra. Dopiero.
No.
Weź tam kop dalej tam w przód, a ja tutaj zacznę. Nienawidzę. O, wungiel.
No. Później zrobimy odbicie od tej jaskini, co nie?
No. Inne strony. A właśnie, bo ostatnio zauważyłem na naszym kanale YouTube'owym, który ma nową skórkę, ale to już od dawna. Ja mam trochę nowego skina, bo zielony.
Ja nie mam na sutka.
Kopytko nie ma na sutka, ale to już widać. Uśmiechnięty pięknie. Ja mu robiłem spodnie w takie ciapki.
To ty!
No nie mów, że ja ci nie robiłem spodnie, no co ty. O, żelazo znalazłem. Moje.
Ja ci kupiłem loda, ty mi zrobiłeś jeans.
No właśnie. A ja się skarżyłem na żelazo. A właśnie znalazłem. A nie wiem, czy to trzeba zakleić, bo będziemy schodzili tak w dół i tak w dół, co nie?
Mhm.
Nie może ty... Myślałem, że ty już nie kopiesz schodami taką dziurę, tylko...
O, wungiel.
To niech tutaj będzie taka półeczka. Ładna. Czekaj chwilę, bo tu jest... Czemu to jest tak?
Co ty z kobla ustawiasz?
Później tą dziurę zalepisz ładnie.
Kurde, przecież zapomniałem, że i tak tu będą schody. Ja jestem głupi.
No.
Nie wkurzaj mnie, dobrze?
No.
No tylko gdzie ty idziesz?
Tutaj.
A co tam jest?
Funkiel.
To u góry trzeba zakleić tą dziurkę, gdzie ty kopiesz.
To się zalepi, tylko na końcu dasz kamień, żeby to jakoś...
Aha, znalazłem kolejne żelazo znalazłem. Weź dał czadu, postaw pochodnie. Pochodnie postaw, bo tu ciemno.
No teraz tutaj musisz kabla ładnie postawić.
Już mamy 11 tego. Chyba stone'a.
No.
Żeś mnie sturchnął.
Ale żeś to spaprał.
Ty żeś mnie sturchnął. O, masz. No.
Ja, ta. Już, kurde. Co to za wejście?
No ja tam w żelazo kopałem. Kopmy tunel w jednym tempie. Co ty z ziemi to wyłożyłeś?
No.
Trzymaj jakby co. Masz trochę kobla. Tego, stone'a. Przepalonego.
Uhu.
No. To ładnie ma być. A nie tak no. Pal się. O Jezu. <clears throat> Ale mnie gardło boli. No masakra. Dobra, wiesz co? Chyba trzeba zrobić cięcie. Cięcie! Cięcie! Już. Ciekawe, czy Fraps sam zrobił cięcie, czy... Ostatnio Fraps mi strasznie wydłuża filmiki. O, trzeba te schody układać. O, takie zarąbiste schody są. Zobacz. Nie patrz, nie patrz! Zobaczysz mojego faila.
Słyszę tylko, jak naparzasz w tego. W klawisza.
Aha.
Co robisz?
Schody.
A, zrobiłeś crafting tabla, ja właśnie zrobiłem crafting tabla. To układaj schody, ja będę dalej kopał, co?
Masz.
No dobra, zresztą dzięki. Mogę układać.
A jeszcze jeden stack schodów, więc. Burżuazja.
To ja będę robił na tych dwóch na razie.
Aaaa! Krzywy schodek.
<laughs> Ty też faila zaliczyłeś ze schodami?
No taki krzywy ustny. Schodek krzywoustny.
Czekaj, ja zejdę na dół, wejdę na górę i zejdę na dół i zobaczę, jak to wygląda. Ale hardkorowo. Patrzcie, jaki on jest mały jak mróweczka.
Tak.
Pomachaj na mróweczko.
Ty też.
Czekaj, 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 czekaj. Słyszałem, że coś tu... Tu jest noc już. Chodź, kładź się. Chodź się kłaść spać.
Aha.
Bo odcinek chyba nam przydługi wyszedł. Dawaj.
Aha.
Zobaczysz w dół.
Wow.
Chodź spać. Widziałeś, jaki hardcore?
A w następnym odcinku może skończymy dom robić.
Dobra, jest ładnie. Dobra, kładź się. Komentujcie, subskrybujcie. Pożegnaj się pierwszy. Pa, pa.
Pa, pa!